Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na maj 2025 dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem bliźniąt. Moi kochani, cieszę się, że tutaj zaglądacie, że możemy tutaj się spotkać i mam nadzieję, że to czytanie będzie dla Was dobrym czytaniem. Maj jest takim szczególnym miesiącem, chyba najpiękniejszym miesiącem w roku. Chociaż wszystkie miesiące są fajne, <laughs> zależy co się dzieje oczywiście w naszym życiu. I mam nadzieję, że to będzie dla Was, kochani, bardzo dobry miesiąc. Także startujemy, zobaczymy, jakie tendencje Was oczekują. Pierwsza karta, Wasz temat, pustelnik. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało, szóstka kielichów. Wasza świadomość, rycerz buław, Wasza podświadomość, kapłan, to, co było. Ósemka buław, to, co będzie, głupiec, wasza energia, wisielec, energia zewnętrzna, król buław, obawy lub nadzieje, siódemka kielichów i karta na przyszłość, dziewiątka monet. Jak karty leżą? Można właściwie zostawić. Ok, kochani, waszym tematem jest pustelnik. Pustelnik jest kartą, można powiedzieć, samotności, można powiedzieć nawet osamotnienia, ale ta samotność czy to osamotnienie, to, że człowiek potrzebuje czasami czasu dla siebie, to nie jest nic takim strasznym, tak długo jak nam to nie dokucza. W każdym razie takie momenty, kiedy jesteśmy samotni, są nam bardzo potrzebne do tego, abyśmy mogli zastanowić się nad swoim życiem, nad tym, co dla nas jest dobre, nad tym, co nas robi szczęśliwymi i to, co robimy w życiu, to jest właśnie to. To jest to, co chcemy robić, to jest nasze życie, to jest nasza namiętność. Czasami jest tak, że my po prostu robimy coś, no bo rodzice nas w tym kierunku pchnęli, albo środowisko nas tak akurat ukształtowało, ale tak do końca nie jesteśmy szczęśliwi z tym wszystkim. Czasami warto się zastanowić nad tym, i tym bardziej, jeżeli na przykład człowiek nie jest zadowolony i dłuższy czas to się ciągnie. Wtedy trzeba szukać tego czegoś, co by nam właśnie to szczęście dało. Tutaj mamy szóstkę kielichów. Ja widzę, że będziecie wracać do przeszłości. Będziecie grzebać w przeszłości, być może szukać właśnie takich pozytywnych, pięknych momentów, aby zobaczyć, czy tego nie można by jeszcze raz przeżyć. Może inaczej, na pewno inaczej.
bo dzisiaj jesteście inni. Jeżeli coś w przeszłości się zdarzyło, to jest jakiś czas między tym, co było kiedyś i co jest dzisiaj. I w tym czasie się zmieniamy, zmieniliśmy. I na pewno, jeżeli będziemy chcieli przeżyć coś, co było, minęło, ale było dla nas takie bardzo piękne, to dzisiaj to będzie inaczej smakowało. Inaczej. Może już nie będzie takie piękne, a może będzie jeszcze piękniejsze jak kiedyś. Kochani, zobaczymy, co tutaj jeszcze karty dopowiedzą. Dowiemy się czegoś, czy to będzie tylko takie symboliczne znowu. Mamy umiarkowanie, mamy czwórkę monet i mamy wieżę. Widzimy, że jest jakaś sytuacja w waszym życiu, która wymaga takiej delikatności. Wymaga, aby z tym umieć się obejść, umieć się do tego jakoś przygotować, umieć tym pokierować, tak aby z tego zrobić jak najwięcej dobrego, coś takiego, co dla Was będzie ważne i będzie procentowało na przyszłość. Co jest ważne i co będzie ważne, będzie procentowało na przyszłość. Czwórka kielichów pokazuje ograniczenie. Człowiek się sam ogranicza, bo boi się. Boi się, że jeżeli wyjdzie poza granicę swoich możliwości, że może coś stracić, że może nie podołać na przykład. Tak? Ta czwórka monet jest kartą takiego schematu, w którym się człowiek porusza i boi się wyjść poza. Czasami trzeba zaryzykować. Mamy tutaj szesnastkę wieża. Wieża pokazuje właśnie, że coś trzeba zniszczyć, coś musi się przewrócić, prysnąć, rozwalić, że tak powiem. I tutaj może właśnie ten schemat, w którym się poruszacie. Często jest tak, że my po prostu przyzwyczajamy się do pewnych zachowań. Przyzwyczajamy się, uczymy się pewnych zachowań, można też tak powiedzieć, no i przyzwyczajamy się do tych zachowań, no i tak funkcjonujemy przez dłuższy czas lub przez całe nawet nasze życie, ale przychodzi taki moment, kiedy sytuacja wymaga zmiany. Musimy się przystosować, musimy zmienić ten rytuał czy ten schemat i tutaj widać, że te zmiany muszą nastąpić. Widzimy w waszej świadomości rycerza buław, tak? I w energii zewnętrznej króla buław. Widzimy, że Są dwie energie, jedna jest na zewnątrz, ktoś obok was stoi, być może to jest nawet więcej ludzi. Wyjdźmy z założenia, że to jest jedna osoba i wy dwa ognie. Tutaj macie takie nastawienie wojownicze, powiem, ogień, ogień jest. To nie jest wasz element, ale w tym miesiącu być może właśnie trochę tego ognia będziecie musieli z siebie wydostać, bo na zewnątrz jest ktoś, kto właśnie ma tak dużo właśnie takiego zaangażowania, ma dużo takiej chęci, żeby tutaj coś zrobić w tej sytuacji, być może wyjść poza swoje granice, a wy poruszacie się, tak jak powiedziałam, tylko do tej granicy, a nie dalej. I tutaj, żeby temu komuś dorównać, będziecie musieli troszeczkę więcej poza swoje możliwości wyjść i zobaczycie na pewno, że macie potencjał, żeby więcej z siebie dać. Widać, że tutaj energia z waszej strony jest zawieszona. Właśnie, ogień jest i wy powinniście troszeczkę wyjść z siebie, ale boicie się. Tutaj jest ten wisielec, tutaj macie czwórkę monet, czyli jest taki strach, można powiedzieć. Z jednej strony strach, a z drugiej strony może też takie przekonanie, a po co mi to, a może to się nie uda, taka może rezygnacja, zostawię to lepiej tak jak jest, bo jeszcze sobie sama gola strzelę, czy sam sobie gola strzelę, bo może przedobrze wszystko i tak dalej, i tak dalej. Człowiek taki niepewny jest, tak? Dlatego tutaj trzeba się naprawdę dobrze nad tym zastanowić i być może potrzebujecie, aby to wyzwanie przyjąć. Potrzebujecie właśnie czasu dla siebie, żeby się do tego przygotować, zastanowić się. Wasza podświadomość właśnie pokazuje kapłana, mądrość życiową, dobrą wymianę z innymi, pozytywną wymianę. No i tutaj od razu piątka monet też się pokazuje, jakieś problemy, zamartwianie się, jakieś konflikty być może międzyludzkie. Ja podejrzewam, że wy macie tą możliwość w tym miesiącu, żeby wyjść właśnie poza swoje granice, poza te granice waszych możliwości i sprawdzić się, poznać siebie jeszcze lepiej i przekonać się, że możecie więcej, ale boicie się tego, bo tutaj jest jakiś konflikt międzyludzki, to siedzi w waszym sercu. Wy wiecie bardzo dobrze, że jeżeli wyjdziecie poza te granice, to dostaniecie może w łeb, tak? Że ktoś już tam czeka być może na zewnątrz, żeby was uciszyć, tak <laughs> jak to często bywa, bo być może otoczenie nie jest przyzwyczajone do tego, że wy się wychylacie.
z czymś tam, tak? Często jest tak, że ludzie się przyzwyczaili i wiedzą, że ten człowiek funkcjonuje tak, a nie inaczej. I teraz jak ten człowiek zmienia swoją strategię czy swój sposób zachowywania się, to wszyscy robią duże oczy i mówią, no tego to jeszcze nie było. No przecież to nie jest on czy ona, tak? To nie znam jego w takiej sytuacji, on nigdy się tak nie zachowywał, tak? Na przykład. No tak, on nigdy się tak nie zachowywał, to nie znaczy, że on całe życie będzie się tak zachowywał, może się zachowywać też inaczej. Tak jak to w życiu bywa. I czasami właśnie wychodzimy poza te schematy i inni stawiają duże oczy i my też, że my umiemy inaczej, że my potrafimy inaczej. Ludzie się zmieniają, tak? Ludzie się zmieniają. Także tutaj ja podejrzewam, że Was blokuje tutaj jakiś konflikt zewnętrzny. Na zewnątrz jest coś, jakiś konflikt z jakąś osobą być może i boicie się tego, że jak wychylicie się, to możecie coś stracić albo tutaj zacznie się jeszcze ten konflikt pogłębiać, ale zobaczymy dalej. Tutaj widzimy, że ta osoba na zewnątrz też nie jest w najlepszym tutaj nastawieniu, też ma taki mętlik w głowie i też wychodzi z założenia, że to się musi skończyć, że to nie może tak zostać. Ja tutaj widzę, tak jakby między wami a jakąś osobą z zewnątrz właśnie był jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie. I ta osoba życzy sobie, żeby w końcu to załatwić, bo to załatwić, żeby dojść do jakiegoś porozumienia, bo tą osobę to bardzo niszczy wewnętrznie i was również. Tutaj widzimy kapłankę, widzimy tą dziewiątkę mieczy, czyli chęć takiego porozumienia się też z wyższą instancją, zaufaniu światu, że świat pomoże, tak? Ale tutaj musi się coś zmienić, coś musi się zakończyć. I ja podejrzewam, że właśnie ten konflikt, tutaj widać jakiś konflikt jest, jakieś nieporozumienie, być może coś niewyjaśnionego, może coś właśnie z przeszłości niewyjaśnionego, bo tutaj ta szóstka kielichów się pojawiła, ten powrót do przeszłości w waszym temacie. I tutaj też widać bardzo dokładnie, że trzeba coś załatwić, ale wy się boicie tego. No to tak jest, takie rozgrzebywanie może jakichś tam starych ran, tak? Ale tak czy inaczej to trzeba załatwić. Często mamy takie sytuacje w naszym życiu.
I ja tutaj mam taką nadzieję, jak patrzę na tą kartę, siódemkę monet, że gdzieś tam w waszym sercu jest taka właśnie nadzieja na to, że to wszystko się ułoży, że będziecie mogli na nowo zainwestować albo w tą relację z tą osobą, albo po prostu, jeżeli z tą osobą coś wyjaśnicie, to wam otworzą się inne możliwości i będziecie mogli na nowo swoje życie układać. Lepiej, lżej. Tutaj mamy tego głupca, czyli też taki nowy początek z taką lekkością dla was się zacznie, bo tutaj jest takie jakieś obciążenie dla was, ale dla tej drugiej osoby jednocześnie. I ta druga osoba też sobie życzy tego, żeby po prostu doprowadzić to w końcu do końca. I może też ta osoba się boi, tak? I nie wie, jak zacząć. Tutaj ta dziewiątka też to bardzo dokładnie pokazuje, tak? Taki mętlik w głowie człowiek ma. Dziewiątka monet się pokazała tutaj na końcu. Widać, że w końcu człowiek chce osiągnąć coś, osiągnąć, jeżeli chodzi o tą sytuację, tak? Nie tkwić w czymś, co was blokuje, tylko tutaj popchnąć to do przodu. Mamy asa buław, mamy wóz i mamy rycerza mieczy. I tutaj widać, że zaangażowanie z waszej strony i z strony osoby, tej drugiej osoby będzie dużo. O tym mówiłam już na początku, tak? Rycerz buław się pokazał, król buław się pokazał i tutaj jeszcze ten as buław dla was obojga, można tak powiedzieć. I ten wóz. Ja podejrzewam, że się połączycie, że obie strony w końcu dojdą do tego momentu, że obie strony będą chciały tego samego, czyli wyjść z tej sytuacji, coś załatwić, coś wyrównać, porozmawiać ze sobą, nie tkwić w takim zawieszeniu. Tutaj mamy tego wisielca. Tutaj jest śmierć, strona zewnętrzna, u was jest wieża, czyli coś się musi zakończyć, coś musi w końcu runąć i na nowo się poukładać. I tutaj musicie zrobić jakiś w waszym życiu jakiś porządek. Rycerz mieczy tutaj przychodzi też wam z pomocą. To jest ktoś, kto kieruje się rozsądkiem. Tutaj jest bardzo dużo rozsądku, tutaj nie ma kielichów, ja tu nie widzę kielichów. Może gdzieś jakiś kielich się schował, nie wiem, nie widzę. <laughs> Także w tym miesiącu ja widzę, że u was będą ważne sprawy takie, które będą wymagały głowy, rozsądku. No mamy tutaj tą szóstkę kielichów, tak? Czyli ten powrót do przeszłości. To chyba te jedyne kielichy tutaj są. Także ten Te miecze, ten rycerz mieczy tutaj pokazuje rozsądek, kierowanie się głową, kierowanie się rozsądkiem. I tutaj będziecie walczyć o siebie, walczyć, żeby coś zakończyć, żeby z czegoś wyjść, z jakiegoś, tak jak powiedziałam, konfliktu, nieporozumienia, może coś zostało niedopowiedziane, może z kimś się pokłóciliście w przeszłości i rozeszliście się bez słowa i to jednak ciąży, gdzieś tam wracacie ciągle do tego, ale boicie się też wyciągnąć rękę do tej drugiej osoby, żeby porozmawiać o tym, bo boicie się tego, że to może doprowadzić jeszcze do większego konfliktu. I u tej osoby jest to samo. I ta osoba też chce w końcu to załatwić, bo się z tym męczy. Na pewno też przychodzą takie momenty, że no, jakoś ciężko jest tej osobie. Dlatego tutaj musicie coś załatwić z pewnym człowiekiem. Nie wiem, kto to jest, czy to jest wasz partner, były, czy nawet i z którym jesteście w tej chwili. Też są takie ukryte sprawy, o których się nie mówi. Często jest tak, bardzo często nie mówimy w naszych związkach, w naszych relacjach, czy to jest z partnerem, z partnerką, czy takie miłosne relacje, romantyczne relacje, ale również inne relacje życiowe. My często nie mówimy o ważnych rzeczach, a to jest ważne, żeby budować lojalną relację. I często zamiatamy pewne problemy pod dywan, tak? Pod chodnik, pod dywan, jak to można tam nazwać. I to jest coraz większe, coraz większe. Jeżeli my tego nie załatwimy kiedyś, to się przewrócimy przez tą górę, która właśnie się zrobi pod tym chodniczkiem i kiedy się potkniemy i przewrócimy, powiem tak w cudzysłowie, wiecie, o co mi chodzi. Także załatwianie pewnych problemów na bieżąco jest bardzo ważne. Niekiedy trzeba odczekać, niekiedy nie da się na bieżąco załatwić. Niekiedy trzeba uspokoić emocje, odczekać, potrzeba czasu, żeby mieć inne spojrzenie na tą sytuację, wyciągnąć jakieś wnioski, popatrzeć na siebie, co ja źle zrobiłam, popatrzeć na tą drugą osobę, dlaczego ta osoba się tak zachowała, co ja włożyłam do tego, że akurat tutaj coś zagrzytało, tak? Bo my często zrzucamy winę tylko na tą drugą osobę, albo zbyt sobie przypisujemy winę, też jest tak, i później się zatruwamy całe życie i później zaczynamy chorować i tak dalej, i tak dalej. Także trzeba spojrzeć na pewne sprawy tak zupełnie realnie, obiektywnie, nie obwiniać się i nie obwiniać zbytnio innych ludzi, tylko po prostu, no, my jesteśmy ludźmi, każdy popełnia błędy, przebaczyć sobie, przebaczyć innym i Podać sobie rękę, powiedzieć, ach, machnąć ręką, wytłumaczyć sobie, porozmawiać, machnąć ręką i do przodu. Nie ma co żyć w jakimś żalu, w takim żalu, że ktoś nas skrzywdził, że ktoś tam coś zrobił i tak dalej, i tak dalej. Ważne jest, żeby przebaczyć. Jeżeli będziemy mieli taki spokój w sercu i przebaczymy innym, przebaczymy również sobie, będzie nam lżej, kochani, będzie nam lżej i przede wszystkim nie będziemy chorować, bo nasze choroby właśnie często biorą się z tych negatywnych emocji, z tych negatywnych przeżyć, uczuć i tego żalu, tego czasami takiej zemsty, którą <laughs> nosimy niekiedy w sercu, bo chcemy komuś wsadzić szpilkę, ach, niech jemu tam czy jej się dobrze nie wiedzie, bo on czy ona coś mi tam w życiu narobił czy zabrał i tak dalej. Nigdy tego nie róbcie. Nie, nie. Obojętnie kto nam co w życiu zrobił, pobłogosławcie tego człowieka, przebaczcie mu i oddajcie ten problem wszechświatu, Bogu, w co wierzycie, tak, niech już życie to załatwi za was, ale nie noście tego żalu i takich negatywnych uczuć w swoim sercu, bo sami siebie zatrujecie. Także tutaj, kochani, to wyjaśnienie jakiejś sytuacji, jakiejś sprawy, jakiegoś konfliktu z pewną osobą przyniesie Wam naprawdę ukojenie i lekkość. I początek. Będziecie mogli z taką lekkością zacząć coś nowego. I życzę Wam tego na ten maj <laughs> z całego serca. Być może właśnie bez większych tutaj problemów dogadacie się z tą osobą i nie będzie naprawdę takiego żalu po obu stronach i kto wie, kto wie, może akurat będziecie jeszcze dobrymi przyjaciółmi. Kochani, życzę Wam udanego miesiąca. Trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie, dbajcie o siebie i do zobaczenia.